Yo, siemanko, z tej strony, z tej strony Maciej Szoty i te, o, nagrywamy i mój kolega, czyli Kuba.
I ja.
Przywitaj się.
Siema.
I by, ta, by, gramy teraz w Ro-, gramy teraz w Robloxa.
Będziemy grać na Robloxie Funky Friday.
Właśnie, jak mówi kolega. No to gramy.
Tylko, tylko że my się już rozgrzaliśmy, bo przed chwilą tutaj nam się filmik coś stało i, i się coś zepsuło i no i musimy od nowa grać.
No i jakby musieliśmy od nowa nagrywać.
Więc jesteśmy rozgrzani już.
Więc już trochę jesteśmy rozgrzani. Nie gramy, a już... A ja w tą... Przypominam, że w tą grę...
Dobra, wybiorę boxing, wybiorę boxing match na hardzie. <laughs>
To, to, to ty wybierasz. Jakby co, to ja dopiero drugi raz w tą grę gram i nie ogarniam zbytnio.
Ja już to troszkę ogarniam, ale nie aż tak. Graliśmy w to, to jest piosenka od Mata. To jest chore. <laughs> Ile strzałek?
A tutaj zrobię swojego high score'a znów. Coś mi to tak wydaje.
Chociaż wcześniej na Bane zrobiłem swojego highscore'a.
Właśnie, jak nagrywaliśmy ten odcinek, co nam się później już nie udało, to zrobiłem. trzydzieści pięć tysięcy zrobiłem.
A ja wtedy zrobiłem ile? dwieście tysięcy.
Właśnie, gdzieś tak.
To też mój highscore.
Wow!
To jest najlepszy spam. Kocham ten taki spam. Czego ty ciągle trzymasz strzałkę? No. W ogóle ja mam animację tutaj. Za darmo.
Dobra, siedemnaście tysięcy, szesnaście osiemset. Ach, męczące te gierki. Dla mnie przynajmniej. dziewiętnaście, osiemnaście tysięcy. dwa tysiące pięćset, a kolega pięćdziesiąt tysięcy zrobił.
Ja w ogóle gram na tej mojej klawiaturze i jednym jedną ręką.
No właśnie.
<laughs> Moi koledzy mówią, mówią, że jestem jakiś dziwny, jak gram jedną ręką. I tylko strzałki, bez, bez W S D.
Kolega, kolega gra na tym. Kolega gra na lapto- na laptopie, ja gram na telefonie.
W laptopie. Mam laptop y, Asus T U F Gaming. Obecnie korzystam jeszcze ze słuchawek J B L, to jest J B L pięćset dwadzieścia B T chyba. Yy, I myszka ma do G M no pięćset pięć. Chociaż chcę sobie kupić.
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze więcej filmików z Kubą.
Chociaż chciałem sobie kupić jakąś nową. To jest ten sam.
High score swój zrobiłem.
Dobra.
High score swój zrobiłem.
Ja, ja swojego nie zrobiłem.
Więc trzydzieści osiem tysięcy, więc może chodźmy na dół.
Tak?
Chodźmy. A w ogóle napiszcie w komentarzach może jaką chcecie swoją grę. Jaką chcecie grę, którą możemy zagrać.
Oprócz takich nie na telefon totalnie, bo takich jak na przykład Jailbreak.
No czy coś. Tylko na razie...
Zobaczmy jak... Ja sobie jeszcze zobaczcie jak chłop gra. O kurde, to jakiś profesjonalny gracz.
Ile ma już? No ja dołączę do niego. <laughs> Nie no, żartuję.
sto czterdzieści. Dobra, zobaczmy w ogóle jakie ludzie mają animacje. Ło, tutaj ludzie mają fajne animacje.
O, kurde, gdzieś jakieś areny się przeteleportowałem.
Grają, mata grają.
Mm.
Moto ma animację. Jo pierdolę.
Jaką animację w ogóle? Ja.
No, ej, niezła animacja.
W ogóle na kropki gra. Dziwne.
No wiem, jak to się to zbiera.
Dobra, jednak chodźmy na górę, bo tam nie ma nikogo tutaj miejsca. O, tu jest jak... O nie, to nie. Tu chociaż chodź. Tu są jeszcze, patrz.
Ja spróbuję na całych czarnych strzałkach.
Mój kolega właśnie będzie próbował na czarnych strzałkach grać.
Zobaczę jeden mecz, a potem je zmienię.
Dobra, to... Nie! Nie, ja z chłopem gram.
No to zrób reset charakter.
E... Dobra, zrobiłem reset. Taka mała wpadka moja. Bo nie chciałem grać z chłopem, tylko chciałem grać z kolegą.
No chodź tutaj pod tym.
No dobra.
Wow, ale fart prawie bym dołączył.
No. Selektor piosenek. Kurde, dobra.
Może jakąś, lo- może jakąś losową.
No właśnie, dobra. Wybieramy losową. Czyli nic nie klikamy.
Ale mapę wybiorę. Czekaj, mapę wybiorę może Nevada.
Bo właśnie mój kolega się bardziej zna na tych rzeczach.
Spróbuję na czas. Ło, co? Ale źle się gra na takich strzałkach.
Wow, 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 ale spam był. Jest dalej. sześć tysięcy.
Co to jest za piosenka?
Ty masz tam fajny spam, a ja mam siedem tysięcy tylko na razie. Ajajaj.
Ja mam trzydzieści, nie wiem jak.
Spamisz dobrze, wiesz.
Ja nie spamię.
Że te chłopy co łażą ciągle. Wkurza mi to.
Ja muszę grać na innych strzałkach. Na tych podstawowych, bo na, na nich mi się najlepiej gra.
piętnaście tysięcy wbiłem.
Ja na odcinku zobaczę, jak ty tam grasz, bo mi trochę to, to jest niewidoczne.
No właśnie.
Bo ja muszę ciągle patrzeć na swoje, nie?
Przypominam, że pięć lajków to będzie kolejny odcinek z Robloxa.
A ile już tam ten odcinek trwa?
dziesięć minut już zaraz biję.
O Jezu. To yy, po tej, to może ta piosenka następna i kończymy.
No właśnie, no to dwadzieścia osiem tysięcy mam. Muszę się spieszyć.
Ej, może pobijesz swojego high score'a.
A to się poprawiłem trochę. Kurde, dawaj, dawaj. Dobra. <laughs> Jakby co, to ja bardziej bym się skupiał na patrzeniu na grę mojego kolegi, bo jest bardziej pro, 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 pro playerowa.
Dobra.
A moja taka, wiecie, spam, spam, spam. Tylko tyle. Dwa punkty otrzymałem.
Jak na telefon grasz bardzo dobrze, według mnie. Dobra, weź normalne, normalne strzałki, bo tak sobie nie mogę grać. Yy, co gramy teraz?
Ja, może ja wybiorę teraz.
Może Bobibo.
B, no dobrze, to wybierz.
Bo to jest, to jest... Wybiorę to na Bobibo Neo na hardzie, bo to jest prościutkie, według mnie. To jest naprawdę, to jest pierwsza piosenka, to jest pierwszego weeku, więc... Bobibo Neo, nie wiem, czym się różni Neo na hardzie.
No to dobra, to gramy ostatnią gierkę w tym odcinku.
pięć lajków i następny odcinek z Robloxa.
Tak jest.
To jest na pewno Bobibo, to chyba tym się różni Neo. Że to mi przypomina piosenkę z Pico. To Bobibo byś miał spokojnie w sumie.
Sześć tysięcy już mam.
Chyba że jest coś, że jeszcze chcesz normalne Bobibo.
Nie no, kończymy już odcinek raczej. No może po odcinku.
To, nie no, możemy normalne.
Po odcinku zagramy w normalne.
Nie no. Dawaj normalne Bobibo, bo to trzydzieści sekund, to jest jakaś króciutka. Znaczy no to jest Bobibo. <laughs> Ono jest krótkie.
dziesięć tysięcy.
Bo nawet ja się...
Ja nawet ja sobie z tym nie radzę.
A ja mam dwanaście tysięcy na razie. Na pewno nie będzie high score.
Ja mam czterdzieści tylko. Nawet nie mam czterdziestu.
No właśnie. Ale jakaś krótka ta piosenka jest.
No.
No to teraz, to, to będzie teraz ostatnia piosenka. No to wybieraj, kupa.
A, tylko że ja muszę to znaleźć.
Czy się spiesz?
O, daddy! Versus Bob. Nie zagramy Boba. Tak, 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 tak.
No dobra.
Withered. Na hardzie, o Boże. Ja już się boję. Nie, nie zdążyłem wybrać mapy.
No właśnie. Kurde, co to? Mapy nawet nie wybrałeś.
Jedna... To, no wiem, nie zdążyłem. To będzie...
Dwa tysiące. Oczywiście minusowałem sobie połowę. Uhu, dobra. Ja wiesz, wolę hardy, bo się bardziej spami. A ja wtedy więcej punktów zdobywam. Ej, tu się, ty się słabo radzi.
Czy ty jesteś teraz boyfriendem?
Co?
Czy ty jesteś teraz boyfriendem? Ja mam głos Boba bardziej. Chyba że jest coś, coś, czego nie wiem o Bobie. Znaczy na pewno jest coś, czego nie wiem.
Timer. dwadzieścia tysięcy ma mój kolega już. Już trochę uzbierał.
Jeszcze.
Ja, ma, ja zaraz biję dziesięć tysięcy.
No trochę. Też nie jestem jakoś super dobry. Bo teraz na przykład spamię.
dziesięć tysięcy. Mam piętnaście tysięcy już.
No teraz...
Znaczy będę miał. Albo nie mam już. Nie wiem, co już gadam. Koniec. To jest nasz... To idźmy się... Chodźmy na spawn i się pożegnajmy z widzami.
To czekaj, weź szybciej zrób reset charakter.
Dobra. A to już przejdźmy już się.
To się nazywa... O jest, to się nazywa Imposter is too skinny.
Dobra.
I ma skina dziewczyny.
To pożegnajmy się. Mama, to się pożegnajmy.
Dobra, a jakiś sekretny tip. Sekretny tip, odkryłem sekret.
Can you see this you snow?
Dobra, to ja, do, dobra, to ja kończę odcinek.
Co? Czekaj, poczekaj na mnie. Ale stoję. Nie wiem. Czekaj, gdzie ty jesteś? O, jesteś.
To żegnamy odcinek w dobrym stylu. Mam nadzieję, że się podobało. pięć lajków i kolejny odcinek.
Dobra, ten.
Pa, pa.
Dobra, no to.